Proszę kolejne pytania, jeżeli są. Jeszcze pani radna Czapik, proszę bardzo.
Tak, panie wójcie, ja chciałam się odnieść. Tak samo jak ja i pan kandyduje, ogłosił pan na stronie BIP-ie, że Orange zabrania wieszania plakatów i materiałów wyborczych. Pan powiesił się na słupach, więc jakby złamał prawo. I drugie, jako komitet wystąpiliśmy do wójta o zgodę na zawieszenie banerów w pasie drogowym gminy. Uzyskaliśmy odmowę. Inne komitety są zawieszone. Nie wiem, jak to jest, że jednym się wydaje odmowę, drugim się pozwala. Jeśli pan pozwolił, to ja rozumiem, że te komitety wystąpiły o zgodę i naliczył pan kwotę za zajęcie pasa drogowego, tak?
Proszę Pani, myli Pani pojęcia, ponieważ...
Ja poproszę powolutku. Tą sprawę proszę do komisarza wyborczego.
Znaczy...
Na sesji tych tematów wyborczych ja nie omawiamy.
Nie, no to ja odpowiem, ale odpowiem, bo było tutaj rzeczywiście pismo skierowane do mnie. Pismo było niewłaściwie skierowane. Proszę Pani, za umieszczenie w pasie drogowym urządzenia w postaci słupa płaci właściciel tego urządzenia, czyli sieć, czyli spółka Stoen lub PGE. I oni płacą za umieszczenie tego urządzenia w pasie drogowym. Jeżeli pani zawiesza na nim swój baner, to bardzo proszę do nich o od nich stosowną zgodę. To, że państwo macie niewłaściwą, tu mówię, niewłaściwą uchwałę ale nie w starostwie pruszkowskim, które wzięło coś, zrobiło coś niebywałego, czyli udzieliło zgody na, pobiera opłatę za zajęcie pasa drogowego na swoich urządzeniach, gdzie właściciele tych urządzeń płacą za zajęcie tego pasa drogowego, dubluje jakby ten element, dlatego że ktoś wywiesił baner i moim zdaniem jest niezgodne z prawem.
Panie wójcie, dlatego nie chcę tej dyskusji na sesji.
Oczywiście starostwo tam, gdzie ma swoje drogi w swoim zarządzie, jest władne, nie mniej jest, że tak powiem, kontrolować ich działania. Moim zdaniem i moich współpracowników PGE i Stoen są właścicielami słupów i jako tacy mają ewentualnie możliwość udzielania zgód na zawieszanie jakichkolwiek elementów na tychże urządzeniach. My jak chcemy zawiesić nawet oświetlenie czy jakąkolwiek element na słupie nie należącym do nas, o taką zgodę występujemy.
Dziękuję, panie wójcie, naprawdę, wystarczy.